Dawaj, dawaj.
Idą dziwki, idą dziwki. Złą policzkę.
No.
Chciałem też do Michała Cieślińskiego. To jest zawodnik, który jest w stanie zagrać na paru pozycjach, i to w pozycjach ciekawych do jego wzrostu.
O, tak dobra, tak pokażę.
Bo tak.
Nie pierdolę głupoty. Ej, no, panowie!
Nie, śmiej, ale to jest... Śmiej się, bo to jest poważnie. Ale popatrzcie na to, wy może go, no niektórzy, Piotr na pewno, słuchaj, Piotr na pewno go nie zna tak jak ja, czy
Ale co mówisz o wzroście?
Nie, to.
inni tutaj.
Ja Michała poznam.
Michał stał na bramce kiedyś.
On na słabej go zna.
O, Michała, to Michała.
Główny bohater, główny bohater, główny bohater.
Główny, każdy drzewie.
Główny.
Dajcie mi powiedzieć, no.
Ej, panie, ej, bo pieprzamy się smudzie do klasy.
Było. Przepraszam.
Katie, ale jest bliżej troszeczkę.
Jako bramkarz nie był zły chłopak.
Tak dalej.
Faktycznie wzrostu na bramce mu brakowało, ale wszystko opanował
No patrz. Do kamery cały czas mów, do kamery.
do perfekcji.
Jednej. Tam się świeci są te czerwone światło.
Dlatego ja bym go na bramkę nie umieszczał.
No.
Dla mnie to jest ostatni stoper. Ostatni.
O co?
Bądź przedstoper.
Chodź tutaj.
No, przedstoper, inaczej no to stoper, no to
Nie,
No kurwa!
inaczej, no to są już wyrażenia ludzi, tak?
No dalej.
To jest chłop, który nie boi się mimo swojego wieku włożyć nogi tam, gdzie trzeba.
Ale siądź.
On jest w stanie zaatakować każdego
Przepraszam, czy panu przeszkadzam?
Piotruj,
i to mi się podoba. Bo, poczekaj chwileczkę, bo Michał w porównaniu, panowie, do niektórych ludzi, naprawdę, można to porównać,
Piotr, to Maciej, bo coś.
Stara się, nie? Stara się, powiedz, że stara się.
to, że się stara, to mało, poczekaj. To, że się stara, to jest mało, ale nie boi się zaatakować osób, o których tu w ligach A-klasy czy okręgówki mówi się głośno.
O. Mówi się głośno, mówi się głośno. O!
To jest to.
O!
Do podsumowania, do podsumowania.
Michał potrafi wsadzić nogę wszędzie i on nie powie przepraszam, tylko powie, że to była moja
Niech mówi! Nawet tu, no.
Pierdalaj!
piłka i on wygra.
Do kamery, Krzysiek!
Do kamery.
Michał jest odważnym i walcznym zawodnikiem, dlatego
Przekażemy trenerowi Kotarbi.
ja cenię takich zawodników, naprawdę, ja to cenię.
Brawo, brawo, brawo!
Dobra!